Witam zodiakalne byki w czytaniu na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego. Popatrzmy na Waszą ogólną energię na początek. Jak się macie. Karta Magik, Księżyc, Świat i karta Sąd Ostateczny. Ok, czyli trochę tak jakbyście stali na, na takim progu um, wyjścia do czegoś nowego, wyjścia ze strefy komfortu trochę, um, rozpoczęcia może jakiegoś nowego projektu, zaangażowania się w coś nowego, um, jakiejś zmiany takiej w swoim życiu. Um, takie mam poczucie jakby takiego wyjścia na większą skalę. Nie wiem, czy to um, żeby zarabiać więcej, tak? Czy powiększyć rodzinę, czy um, może do jakiejś większej społeczności, do jakiejś większej grupy wyjść ze swoim projektem, z jakimś produktem, z jakąś informacją, coś z takich rzeczy. I jakby z jednej strony jest tutaj właśnie taka energia tej ekspansji, tak, <laughs> tak to nazwę, takiego poszerzenia e, horyzontów, a z drugiej strony takie poczucie mm, niepewności, tak jakbyście się czuli tacy malutcy do takiego wielkiego wyzwania. I takie poczucie właśnie, że no, że jak ja tutaj taki mały mam sobie poradzić z tym czymś wielkim, jak ja taka mała mam nagle taką wielką firmę prowadzić, albo tyle zarabiać, że w ogóle kim ja jestem, za kogo ja się mam. Mhm, no tutaj karta też, karta świat. Tak jakbyście mieli wrażenie, że nie mam tego, co potrzeba, żeby osiągnąć ten sukces, tak, czy osiągnąć ten cel, czy to, o czym tutaj mówimy, spełnić to marzenie, które macie. Hmm. Tak mi przychodzi na myśl, żeby zastanowić się tutaj nad tym, po co chcesz zrobić to, co chcesz zrobić, bo czasami intencja, jakby zamiar, z którym do czegoś wychodzimy, zamiar, jakby to, po co chcemy coś zrobić, mm, niekoniecznie jest nasz. I mam na myśli coś takiego, że czasami chcemy coś osiągnąć, żeby komuś zaimponować. I wtedy często mamy takie poczucie, że czujemy się jakby za mali do tego. Albo tak trochę nie na miejscu, albo że ja sobie nie poradzę. I tutaj mi trochę coś takiego świta, że tak jakbyście chcieli oś- zrobić to, co chcecie zrobić, nie do końca dla siebie, albo nie do końca wychodząc z takiego miejsca, że chcę się podzielić jakoś, wiecie, dać światu, klientom coś, zaangażować się. Jakby to nie wychodziło właśnie z tego miejsca, że chcę rozszerzyć jakby swoje zasięgi, dlatego że chcę więcej dać, tylko może, że chcę komuś zaimponować albo chcę więcej dostać i jakby wiecie, nie chodzi o to, że hmm, nawet nie chodzi o to, że coś złego w tym jest, co chcecie zrobić, tylko że często z tego się bierze takie poczucie, że nie wiem, czy dam sobie radę. Bo jak wychodzę z takim nastawieniem, że chcę się podzielić tym, co mam, wiedzą, tak, chcę, żeby więcej osób dowiedziało się o moim projekcie, bo wiem, czy jakimś produkcie, czy mojej usłudze, bo wiem, że to, co robię, jest dobre i wiem, że tym ludziom się to spodoba i chcę im to dać, jakby dać możliwość skorzystania z mojego produktu albo usługi, to wtedy czuję, że mam do tego siłę, że mam do tego moc. A jeżeli wychodzę z takiego poczucia, że okej, nie wiem, chcę więcej zarabiać, żeby um, komuś zaimponować, albo żeby czuć się lepiej ze sobą, albo żeby z kimś jakiś szacunek wzbudzić, no to stąd biorą się te wątpliwości. Tak, tak jak mówię, no nie oceniam, jaki jest wasz cel, tylko chodzi o to, że jakby stąd to poczucie się może brać. Tego, że nie wiem, czy sobie dam radę, nie wiem, czy ja się do tego nadaję i tak dalej. Taka niepewność. Czwórka buław, dwójka monet, dwójka mieczy. Mhm. No, tak jakbyście chcieli właśnie e, nie z tym zamiarem, jakby nie z tą intencją zrealizować ten swój pomysł. I stąd te wątpliwości właśnie się pojawiają. Siódemka monet, rydwan, mm, rycerz mieczy. Hmm. Ja myślę, że wy macie bardzo duży potencjał, to jakby nie chodzi, właśnie widzicie, tak jak mówię, że to uczucie się bierze z tej intencji, tak? To nie znaczy, że wy nie macie możliwości, że nie macie zasobów, że sobie nie poradzicie, że to jest za dużo dla was. Mam wrażenie, że, że wcale nie, że tylko jakby o tą zmianę perspektywy, o zmianę spojrzenia, takie skalibrowanie tego, po co ja chcę to tak naprawdę zrobić. Czyli co? Chodzi o to, żeby uświadomić sobie najpierw, co tak naprawdę jest tym twoim zamiarem, takim ukrytym, <laughs> bo może, wiecie, często sobie mówimy, nie, nie, no przecież ja chcę dobrze, ale to sam ze sobą pogadaj, sama ze sobą, uświadom sobie, po co to robisz, taki, jaki jest twój ukryty zamiar, że komu chcesz zaimponować, czy co chcesz jakby z tego wyciągnąć, Jakby bez takiego oceniania się, bo to nie o to chodzi, jakby to do niczego nie prowadzi, tylko jak sobie uświadomisz, co jest tym twoim takim ukry- taką ukrytą motywacją, no to wtedy możesz sobie powiedzieć, okej, bez sensu, już wiem, okej, rzeczywiście tak było, że chcę tutaj um, na kimś wrażenie zrobić, jakby te, te moje intencje, ta moja motywacja nie jest, um, nie płynie z serca, wiem, że jakby mogę lepiej, <laughs> tak, wiem, że um, mogę jakby w momencie, w którym sobie to uświadomisz, no możesz to po prostu odpuścić i wrócić, jakby zastanowić się jeszcze raz, jakby nową taką intencję zbudować, no nie? Wrócić do tego, po co tak naprawdę chcesz to zrobić, wrócić do tego, co masz, co chcesz dać e, i wyjść z tej nowej energii. Mhm, tak, cesarz, rycerz buław <clears throat> i siódemka kielichów. I być może pojawia się też w Was taki inny <laughs> problem, że nie wiem, jak coś zrobić. W sensie wiem, co chcę zrobić i może już tą, e, okej, jakby dojdziecie do tego, co jest waszą intencją, ale dalej nie wiem, jak coś fizycznie zrobić, jak coś fizycznie osiągnąć, którą opcję wybrać, czy którą drogą pójść. I pierwsze co to czuję, że jak w momencie, w którym rzeczywiście um, odbudujecie, zbudujecie w sobie jakby zbudujecie w sobie tą właściwą intencję, ale tu nie chodzi o to, co jest, wiecie, właściwe, niewłaściwe, tylko że staniecie w tym miejscu osoby, która chce jakby dać, chce rozszerzyć swoje zasięgi, tak, doświadczać czegoś lepszego na zasadzie, że wiem, że mam coś wartościowego, mam coś fajnego, czy jestem wartościowa, zależy co to jest, czy wartościowy i, i tym chcę się podzielić, to mam poczucie, że raz, że wtedy dużo rzeczy, dużo tych wątpliwości jakby odpadnie, jakby wyklaruje wam się droga, że bardziej oczywiste będzie, co macie zrobić, jaką opcję wybrać i tak dalej, że was wtedy ta energia takiej szczerej intencji, szczerej chęci em, bardziej pokieruje, ale dwa, to też możecie e, jakby odpuścić trochę taką powagę rzeczy, dodać takiej, więcej takiej zabawy, em, więcej takiej spontaniczności w takim kontekście, żeby okej, może masz trzy różne opcje, e, to jakby jak wejdziesz w taki tryb bardziej takiej zabawy, gry, to możesz popróbować różne opcje, tak? I zobaczyć po prostu, dokąd one cię zaprowadzą. Możesz spróbować jedną i zobaczyć, bo czasami jest też tak, że jeżeli rzeczywiście tylko jedna z trzech, czy nie wiem, z dziesięciu opcji jest właściwa, no to tak naprawdę cała reszta nie jest właściwa, więc nawet jeżeli spróbujesz iść za którąś z nich, no to się okaże, że to jakby ślepy zaułek, no nie?
Więc i tak koniec końców wejdziesz na tą teoretycznie właściwą, no nie? Więc jakby nie ma co przywiązywać aż tak dużej wagi do tego, jak coś zrobić, po prostu bardziej z taką, z taką lekkością, z taką zabawą, że dobra, no to zacznijmy od tego, obojętnie, pierwsze z brzegu, tak, i zobaczmy, co będzie dalej. Jak będzie, jak będzie, wiecie, jak zadziała i będzie fajnie, no to super, no to będziemy się tego trzymać, a jak nie, no to wtedy zmienimy. Więc więcej takiej lekkości i takiej um, płynności, elastyczności w działaniu. Także to nie musi być cokolwiek robisz, nawet jeżeli to jest coś naprawdę bardzo poważnego dla ciebie, to wcale nie mówię, że ani ja nie chcę tutaj umniejszać powadze twojej, twojemu tutaj projektowi czy, czy pomysłowi, ani nie mówię, że ty masz umniejszać, tylko często, wiecie, jak dajemy aż taką wielką powagę, aż tak coś się takie wielkie wydaje i takie poważne um, i takie, że to jedna, jedyna szansa w życiu i jak nie trafię dobrze, to po prostu koniec ze mną, no to zobaczcie, jak dużo to jest takiego spięcia, stresu i wiadomo, że w takich momentach najłatwiej jest błąd jakiś <laughs> popełnić, no nie? A jak podejdziemy właśnie taką większą lekkością, takim zaufaniu, że, że to, co ma być właściwe, to się pojawi, że to, co ma być właściwe, że to, co jest właściwe, to, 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 to jakby się zaprezentuje samo, tak? Że pojawi się samo, mogę popróbować różnych rzeczy i, i wtedy um, wybrać, tak? Czy pogadać może z różnymi osobami, jeżeli rzeczywiście jest tak, że możesz tylko jedną opcję wybrać i spróbować, to może porozmawiać z różnymi osobami, które jakieś doświadczenie w tym mają, zobaczyć, e, jakie mają zdanie, wiecie, jakby od, odbić swoje myśli, e, porozmawiać, właśnie zapytać o doświadczenie tych osób i, i zobaczyć, co wtedy, no nie? Czyli jakby zebrać trochę więcej informacji na, na dany temat, nawet jeżeli ty ich nie masz, jeżeli ty nie masz doświadczenia w tym, to po prostu pogadać z różnymi osobami, zobaczyć, co myślą, otworzyć się na więcej um, informacji. Z taką właśnie ciekawością, nie z takim spięciem, że okej, muszę wybrać tą jedną, jedyną e, opcję, jak wiecie, wy, wygrać w totolotka i wybrać te <laughs> jedyne właściwe liczby, e, tylko bardziej jak taka zabawa, um, czy taka lekkość, spontaniczność, taka ciekawość, może z taką ciekawością bardziej e, niż z wielką powagą. A czasami jest też tak, tak mi przyszło na myśl, że to jakby wracając do samego początku, czasami jest tak, że bardzo, bardzo, bardzo coś chcemy i się stresujemy i że a nie wiem, czy mi to wyjdzie, jak mi nie wyjdzie, a co jak się nie nadaje i tak dalej. A może się okazać równie dobrze, że zdacie sobie sprawę, że tak naprawdę ja tego wcale nie chcę robić, że to, co chciałam, czy chciałem zrobić, to wynikało z tego, że myślę, że muszę, żeby czuć się kimś, myślę, że muszę, żeby komuś zaimponować, myślę, że muszę, żeby Nie wiem, bo tak trzeba, bo ktoś mi kiedyś tak powiedział i tak myślę, że tak trzeba, a może się okaże, że wcale, wcale nie chcesz i wcale nie musisz i możesz to w ogóle odpuścić i zająć się czymś innym, jakiś inny pomysł się pojawi na to, co masz ze sobą zrobić, czy co w tym momencie masz zrobić. Dobra, z kart emocji smutek, obojętność, zgoda, napięcie, no właśnie, mówiłam o tym napięciu, podziw i satysfakcja. Hmm. No, taki stres, właśnie jakbyście chcieli być kimś więcej niż jesteście. Jakby nie ma nic złego w tym, że dążymy do tego, żeby być lepszą wersją siebie, ale to znowu sprowadza się do tej intencji, czy ja robię to, bo jakby porównuję się sam do siebie z wczoraj, przedwczoraj, sprzed pięciu lat i chcę być lepsza niż byłam wczoraj, niż ja sama byłam wczoraj, tak? Czy porównuję się do innych osób i moim głównym celem jest to, żeby pokazać komuś, kim to ja nie jestem. To, to ta druga opcja jest właśnie taka bardzo, bardzo niepewnie się wtedy czujemy, bardzo w siebie wątpimy, porównujemy się do jakby innych osób i dążymy do takiego e, jakiegoś nieistniejącego ideału, do jakiegoś wyobrażenia, które mamy na temat tego, kim powinnam, czy powinienem być i tak naprawdę sami od siebie się odcinamy i stąd jest takie poczucie tej takiej pustki, takiej niepewności. I to z, jakby z, z, od samego początku jest skazane na klęskę, no bo dążysz do czegoś, co w ogóle nie istnieje i co w ogóle nie jest tobą, nie ma związku z tobą i jest jakby takie puste samo w sobie. Więc nie da się nawet tego osiągnąć. E, więc to jest takie, wiecie, dążenie za, do czegoś, no nawet nie wiem, jak to określić. Walka z wiatrakami to nawet nie jest chyba to takie łapanie wiatru, no nie? <laughs> Jakbyśmy chcieli złapać coś, co w ogóle nie, nie, nie istnieje. E, dlatego, no, dlatego takie negatywne emocje się pojawiają. Więc zastanówcie się właśnie, co to jest, po co ja tak naprawdę chcę to zrobić, jakie są jakieś ukryte motywy moje. Tak, bądźcie po prostu szczerzy ze sobą. No, to jest tylko między tobą a tobą. Tylko dla własnego dobra to robisz. Um, I no, bądźcie szczerzy, jakby po co to robię, dlaczego to robię, um, co chcę przez to osiągnąć. I jeżeli jakby zdemaskujecie te negatywne rzeczy, jakby to, co nie, negat-, to nawet nie chodzi o to, czy coś jest dobre, czy złe, tylko czy to coś jest w zgodzie ze mną, czy nie jest. Czy ja to czuję i naprawdę chcę tego, bo to wypływa z mojego serca, czy ja to robię nie wiadomo po co, no nie?
E, no, to wtedy dopiero jak taką szczerą rozmowę ze sobą będziecie mieli, to możecie właśnie skorygować to, dokąd idziecie, czy po co coś robicie, tak? I albo zacząć robić to z taką szczerą intencją swoją, z tym, że okej, z takim zaufaniem, bo ja wtedy wierzę w siebie, no bo jak chcę dać komuś coś, co mam, tak? Swoim produktem się podzielić, bo wiem, że jest dobry i chcę, żeby więcej osób mogło z niego skorzystać, no to tu nie ma miejsca na wątpliwości, tak? No bo dajesz coś, w co wierzysz. A jak robisz właśnie coś um, takiego a, jakby z, z, z niewłaściwym dla siebie zamiarem, no to się pojawiają wątpliwości. Dobra, zobaczmy jeszcze z kart um, porady. Na koniec jakąś wskazówkę, jeszcze jakąś poradę, czy coś jeszcze musicie usłyszeć. Karta prokrastynacja, piękno i wewnętrzne dziecko. No właśnie, to taka chęć zaimponowania kogo, komuś to często jest spełnianie e, takich e, wypowiedzianych albo i niewypowiedzianych jakichś marzeń albo ambicji rodziców, tak? Tego, co zawsze nam się wydawało, że oni e, od nas oczekują, e, więc warto to też wziąć pod uwagę. I wiecie, no siłą rzeczy, no każdy rodzic chyba ma jakieś oczekiwania, czy jakieś marzenia, czy albo mówi się zawsze, że rodzic zawsze chce dobrze dla swojego dziecka i owszem, może i tak jest, tylko że chce dobrze według tego, co sam myśli, że dla tego dziecka jest dobre, no nie? A często jest mało takiej przestrzeni na to, żeby dziecko mogło być um, autentyczne, tak? Na taką autentyczność, na taką prawdziwość tego, kim to dziecko chce być. I no, dziecko mówię jako dziecko, ale często no, mówię już o nas jako dorosłych, no nie? Bo z tego właśnie dzieciństwa gdzieś to, co wtedy nam się wydawało, że rodzice od nas chcą, oczekują, albo co im się podobało, nie podobało, to często właśnie w dorosłym życiu dalej według tego działamy, co nam się kiedyś, nie wiem, co kiedyś uznaliśmy za prawdę, a teraz już prawdą nie jest, albo może jest, może oni dalej mają jakieś um, swoje wyobrażenie na to, kim będziemy, ale pytanie, czy to jest to, czego ty naprawdę chcesz i czy naprawdę do końca życia chcesz spełniać e, jakieś ambicje, marzenia, życzenia swoich rodziców, czy chcesz żyć swoim życiem. Odpowiedź oczywiście należy do ciebie. E, no i tyle. Także <laughs> tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wszystkiego dobrego dla Was i do usłyszenia niedługo.